Witajcie ludzie, z tej strony KyRZy, a to jest filmik z Please Don't Touch Anything. Pierwszy raz przed odpaleniem gry nie mam o niej najmniejszego pojęcia. Oglądałem jedynie trailer dostępny jakby na sklepie Steamowym. I tylko wiem, że jest to gra twórców Papers, Please. Więc będzie tu pewnie masę endingów. Na pewno wszystkich nie zobaczę, ponieważ to jest dosyć czasochłonne było farmienie tego. A z tego co widzę, to nawet nie ma menu, tylko wybrałem język i od razu jedziemy, tak więc... Hey man. Man? I need to take a buffer break. Stay here for a moment. No, jakiś typek mówi, że musi mieć przerwę na... No, pójście za potrzebą najprawdopodobniej. Więc musimy na niego poczekać. Czekaj, po co jest ten panel? Po prostu poczekaj, okej? Będę za chwilę. I nic nie dotykaj. Zgaduję, że jeden z endingów to jest właśnie siedzenie i patrzenie się w to, ale oczywiście, że tego nie będziemy robić. Aha, to jest dosłownie restart. Okej. Spodziewałem się, że to da nam jakieś inne opcje, ale nie, to nie. Boom. To jest jeden ending, tak? W tym stylu? Nie wiem. Trzeci ending. Okej, to się już nam skończyło. Tu mamy ogólnie hasło. Pewnie to za chwilę spróbuję wpisać. Nie? Tu nic więcej nie mamy do klikania, nie? Okej. To, że pojawił nam się panel, to nie zmienia jakby tego endingu. W porządku. W porządku. I mamy wpisać hasło. Correct od tyłu. Jak to rozumieć? 1 równe 11 równe 21.
A, dammit. Nie wiedziałem, że od samego początku będzie już taki problem. Mhm. Skąd mam znać to hasło? Kolorowe jakieś. Okej, pobawili się w Illuminati. Znaczy, w taki styl jak w Undertale. Czyli skraszowało mi grę, pojawiło się wielki tam znaczek Illuminati i musiałem odpalić na nowo. Nie jestem fanem takich endingów. Więc młotek już zostawiłem w spokoju pewnie. Chociaż... Co za ending? Co? Co ja zrobiłem? Popsułem! Popsułem! Trzeba by ogarnąć, co z tym zrobić. Ewentualnie te strzałki mogą tyczyć się tego. Nie. Jak lubię gry logiczne, to nie lubię tego typu, gdzie jest mało wskazówek. Jakby tu nie ma żadnej podpowiedzi, że jak naspamisz to 50 razy, to ci powyskakują rzeczy. Tylko musisz... To jest taki typ łamigłówki, gdzie musisz spamić tak długo, aż coś ci samo wyjdzie. Po prostu klikasz gdzie bądź i liczysz na szczęście. Tyle jest endingów w ogóle. Tu jest 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Tu jest kod, ale nie mam jak go wpisać. W ogóle tu też pewnie widać, że jest 18, tylko już nie chce mi się liczyć kropek. Dla pewności. Work. Może gdzieś jeszcze mogę wpakować młotek. Co to jest?
Nie, muszę klikać, dammit. W co ja się wpakowałem? God damn it. Kolejne Illuminati? Okej. Nie mam pojęcia, co o tym myśleć. To jest tak... Można powiedzieć, że to samo myślę o tej grze, co o Little Inferno. Albo o... Jak się nazywała ta gra, co mówiłem, że skok na kasę od Edmunda? Fingered. To jest tego typu gra. Odpalasz raz. Fajne, albo nie mam <laughs> pojęcia, co się dzieje. I więcej tego nie tykasz. O. Okej, to ma menu. Możemy coś jeszcze rozkręcić? Właśnie. W jaki sposób mogę to wykorzystać? Na pewno nie w ten sposób. Też niezależnie od tego jest. Okej. Co mi to dało? Znowu jak przywalę młotkiem, to mi Illuminati wyskoczy, więc idę z tym. Też odpuszczę sobie. W sumie tego nie ma dużo kombinacji. Mógłbym przejechać przez wszystkie. O ile się nie powtarzają. Ale dobra. Tak zrobiłem. Teraz... Okej. Już połowę mamy z głowy, jeżeli się nie powtarzają kolei.
I ostatnie. Tak, tak. Jeszcze dwie. Okej, czyli się powtarzają kolory, to źle. Liczyłem, że to będzie jakaś podpowiedź. Czego tu się tknąć? Zawsze uważałem takie łamigłówki zeszytowe i teraz mam. Żeby cokolwiek zrobić, to i grze muszę ten wymyśleć nagle. Mówię, że powiązań między tym a tym widzę dużo, że na przykład tu jest 12, to jest odbicie lustrzane i potem dwie jedynki, bo jest tu, ale jak to jakby... Jaką znaleźć całą zasadę? A może to jest jedna jedynka, dwie jedynki... Ile to ma być? Sześcio. I to jest trzy jedynki, dwie dwójki i jedna jedynka? Nie. Trzy jedynki, dwie dwójki. Okej. Okej. Coś załapałem. I tu jest... Ale tu by mi cztery pasowało. Mam po prostu... Nie, sekunda. To opisuje to, to opisuje to, tak? Nie. To opisuje... Mam opisać to, no właśnie. Mi by pasowało tylko dać jedna dwójka, jedna jedynka. Wcisnąłem to dużo razy. Może jednak coś odblokowałem. Nie mam pojęcia, co zrobiłem. Dobrze, że to nagle eksplozja nie była.
I got the job! Jej! Czyli zrobiłem to gdzie? Okej. Czy to był ten kod? To było... Jedna dwójka, jedna jedynka? Co ja zrobiłem? Co? Jedna dwójka, jedna jedynka. Co ja tutaj inaczej zrobiłem? Co tu jeszcze można znaleźć ciekawego? Okej. Wyraźnie, jeżeli dają możliwość zaznaczenia tego i zrobienia czegoś, to coś tu można inaczej... Okej. To jest dokładnie to samo, co mieliśmy dopiero. Co sobie może... Możemy to jakoś pominąć? Cokolwiek? To sekunda. Damn it. Dobra. Nie mam pomysłów na więcej tu rzeczy. Pewnie sobie poczytam na necie, jak to się rozwiązuje. Ale wątpię, żeby... Znaczy, zrobimy tak, że wątpię, żebym to nagrywał, ale jeżeli chcecie zobaczyć więcej sposobów, to już będziecie musieli na własną rękę. Nie będę spoilował całej gry po prostu. Tak więc dzięki wielkie, że oglądaliście. Jeżeli wam się podobało, kupcie sobie, bo jest naprawdę tania. To chyba piątkę stoi, więc nie jest jedną z najtańszych gier, ale niektórzy lubią takie łamigłówki, więc piątka to nie tak dużo. Ja natomiast dziękuję wam bardzo i do zobaczenia w kolejnych filmach. Żegnajcie. Okej, zaspoilowałem sobie jeszcze jedną rzecz i może coś jeszcze pokombinujemy. Tego na przykład wcześniej nie zauważyłem, a zawsze tu było. I nie mam pojęcia, co to zrobi, ale wiem, że te dwie rzeczy można tu znaleźć. To jest oszukaństwo, co nie pokazuje tu. Wcale sobie nie zaspoilowałem. Goddammit. Okej. Okej. Nie, zaklikałem. A! Dokładnie to samo miałem sekundę temu.
Staram się robić symetrycznie, bo i tak chcę się we wszystkich pozbyć, więc jakby mi się udało nagle jedną stronę oczyścić, to byłoby problem oczyścić drugą, chyba. Cały czas te same... Cały czas to samo dostaję. I to jest to, tak? Okej. Więcej już zostawię dla was. Tak więc jeszcze raz dzięki. Okej, kłamałem już po raz drugi. Sobie zaspoilowałem kolejną rzecz. Oczywiście jest tylko początek. I powiedzcie mi, dlaczego to jest dobra kombinacja. Na podstawie czego? 1, 3, 2, 2, 3, 1. To by było jakby jedna trójka, dwie dwójki, trzy jedynki. Nie mam pojęcia dlaczego. Jeżeli sobie zaspoilowałem, że jak tak damy, to się tu tak dzieje, więc pewnie tak będziemy mogli coś wpisać. Okej. Wydawałoby się, że trzeba dać lewo, prawo, prawo, lewo, ale to jest do góry nogami. Więc to byłoby... Tu mamy dwie części kodu, jeszcze trzecią by taką trzeba było znaleźć. Nie będę klikał tego 273 razy. Siema. Otwórz. Daj mi młotek. Nie. A jakby to dał tak, jak oni chcą? Okej, to będzie ostatnia wstawka, ostatnie pewnie kłamstwo. Jeszcze musicie już sobie odkryć sami. Do następnego razu. Siema.